Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie razem z Lidką. Cześć! Lidka dzisiaj ze mną przyjechała do stajni, jest sobota, dzień obijania. O, na zdrówko wzięłam tutaj najpotrzebniejsze rzeczy i szampon, bo stwierdziłyśmy, że jest w sumie fajna pogoda. Trochę tak duszno jest, nie?
Ma być burza dzisiaj po wieczorem.
No i jest ciepło, nie ma wiatru, więc myślę, że to będzie idealny dzień na pierwszą kąpiel pokerka w tym roku. Mam dla niego ciasteczko, o takie, na... To jest serduszko na kształt sushi, to jest serduszko i to jest wasabi.
Pokaż.
Nie, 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 bo to ugryziesz. O, mogę ci też powąchać. Nie, nie, ale nie dotykaj, ręce przy sobie.
Zżarłabym.
<laughs> Mamy kantarek, idziemy po pokerka i ogólnie e, mamy sobotę. Za dwa dni będzie u nas weterynarz i pokerek będzie miał e, robione prawdopodobnie e, osocze bogato płytkowe, więc mam nadzieję, że to nam e, dużo pomoże, także trzymajcie kciuki. Oczywiście będę tutaj relacjonować, bo ostatnio filmy jakoś pojawiają się praktycznie codziennie. Nie wiem, jak ja to robię, ale jakoś mi się udaje. Także obserwujcie kanał. Dzień dobry, koniki! Dzień dobry! O, odpiąłeś sobie derkę, ale widzę, że buty masz, nieźle się trzymają, mimo że nie masz pasków tutaj dodatkowych. Ale masz, wow, ładnie zrobiłeś, no, ładnie zrobiłeś. Jesteś zadowolony? Tam stoi Ruda. Widzę, że derkę ma całą i zdrową. Bo Ula się pytała, czy Ruda ma derkę, także ma, nie spadła. A ty widzę, tutaj masz raj siana, kochany. Stoisz na sianie. Oho. Patrz, co mam dla ciebie. Ciasteczko. Proszę. O Jezu. <laughs> Zarąbiście, żeś to zrobił. Ładnie, żeś to zrobił. Masz jeszcze raz. Tu jest <laughs> kubek. No.
Co on robi?
Nie wiem, ale od...
Daj, ciocia wybierze to siano.
Tak, taki też miałam właśnie plan. Ale jak już się tym zajęłaś. Patrz, Pokuś, a tutaj lukrowa posypka ci wypadła. Proszę. No bo tak matka dała, nie? Matka kijowo dała, że wypadło.
Raz do wody, raz na sianko.
Hmm.
Cześć, Poki.
No nie, no pięknie tutaj masz, pięknie.
Nie, cześć, Poki. O.
Pokerek już rozebrany, tutaj czeka na swoje kąpiele <laughs> dzisiejsze. Zdejmę mu też buty, umyję. Wszystko ładnie, żeby było zrobione. Wyczyścimy nóżki. Także no, dzisiaj ma spa. Juleczka pożyczyła mi, słuchajcie, do kąpieli e, taki oto e, bajer.
Także ja już tym pracowałam i to całkiem fajnie e, działa. Ma różne tryby. Okay. Zmienimy sobie na mój ulubiony. O ten. Ten jest mój ulubiony. I sobie opłuczymy konia. Stój, proszę ja ciebie, Pokerek. Zaczynamy stopniowo. No stój, stój. Ogonek umyjemy dzisiaj też. Tu mi coś leci z tego węża. Oj, sorry. <laughs> Nie chciałam tak.
Jezu, jak on stoi.
Dzisiaj będzie cacy. Później możemy tutaj wlać szampon. I wtedy ten szampon pójdzie jakby na konia. Tak fajnie się rozrobi. Siema. Aczkolwiek czasami to jest mało wydajne. Prawda? Kompu, kompu. Oczywiście używamy szampona z Black Horse'a, o takiego Pure Power Shampoo. Lejemy sobie trochę, a fajnie, że sobie nalałam na rękę. Aczkolwiek nie leję dużo, bo później chyba sobie po prostu wezmę gąbkę i jeszcze nałożę sobie na gąbkę tego szamponu. Trochę go teraz zwilżę. Nałożę szamponu na gąbkę i jeszcze go umyję gąbką, bo taki efekt nie do końca mnie zadowala. Wiecie, o co chodzi. O. Albo tak nałożę i dasz mi gąbkę. Podasz mi gąbkę, Lidia? No bo ten szampon to chyba już się powoli kończy w tej tej. Więc teraz wezmę sobie gąbeczkę. Może jeszcze trochę jest tego szamponu. Położymy sobie tu. Może nie zgniecie. Teraz możemy go myć. O, pierwsza kąpiel pokerka w tym roku, tak? Dasz mi trochę tego szamponu na rękę. No, dawaj, lej. Okej. Trochę tu. Trochę tutaj, na grzywę. Trzeba umyć dobrze grzywę.
Ja mogę mu ogon umyć.
Nie, no, nie, nie gryź. Umyję już, tam nie będę kazała ci się poplać w tej wodzie.
Ale masz sexy pupę.
Taka sexy. Pan Poker jest niepocieszony, że musi stać w miejscu
Jeszcze być kąpany.
i jeszcze być kąpany.
O my gy, jakie to jest latne rzeczy.
A on się kręci, bo z drugiej strony muchy go gryzą.
Tak, to też prawda. O, widzę ją, taka duża tu jest.
A na szyi jakie ma?
Ciała.
Dwie.
Drugiej?
No.
Zaraz ten przejdę. Pokerek. Nastąp. Na nodze też ma, widzę. Lecimy z drugą mańką. Naszampaniamy konia. O, teraz jakoś fajnie idzie, nie?
No.
Tylko że to na długo nie starczy. Więc teraz biorę, o, wezmę na gąbkę.
Jezu, ja tak dawno nie nagrywałam cię, że ja nie wiem w ogóle, co ja robię. <laughs>
I teraz lecimy z gąbką!
Je. Jak ten film będzie mało estetyczny w nagraniu, to przepraszam.
Ha! Ha! Nie po dupie.
<laughs> Nie pod dupy, ale masz ślady.
<laughs> Takie życie.
Akurat przestałam nagrywać.
A.
Misia powiedziała, że woli tradycyjnie na rękę i myć konia.
Tak, tak. Tak mam.
Tak, tak bardziej czuję, że jest umyty.
Tak. Co za duża mucha tu lata, zaraz ją trzepnę. Ale leci mi po rękach tylko.
Ale gzik lata.
No, duży, nie?
Ogromny.
Weźmiemy też, o. Cyk, umyjemy kopytko. Nóżkę. O, cyk, pyk. Ale ci zazdroszczę, Poker, też bym chciała mieć taką kąpiel.
Wykąpać cię?
Nie, no, nie w tym. E, e! Nie gryź! No i chcesz, żeby nas pociągnęli w koszta? Cyk, jedno kopytko, pyk, drugie kopytko. Patrzcie, jaki błysk. Dobra, teraz lecimy z ogonem. Idę dalej. Nie poddaję się. Dlaczego to się odczepia?
<laughs> Misia zachowawczo.
Musiałam pociągnąć. Musiałam pociągnąć za bardzo. A i tutaj jeszcze trochę tej piany. Dobra. Tak czy siak wezmę jeszcze trochę szamponu na łapkę. Rozrobimy go. Umyjemy ogonek.
Tak się dba o swego konia. Myje mu się nawet dupę.
No tak, obowiązkowo. Tu bardzo dużo zanieczyszczeń wchodzi. Potu, brudu, robalów. Więc trzeba tutaj wszystko ładnie umyć. Prawda, pokerek? Teraz możemy troszkę płukać, ale jeszcze zostaje nam puzdro do umycia.
Woda.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Prawda? Nie, prawda. O, jaki duży! Lejemy tu jeszcze trochę wodą. Zamykamy na chwilę i bierzemy taki jakiś preparat mam do mycia.
Pokaż.
Puzdra Dermatolic. I to jest taka pianka, zobaczcie. Ja jeszcze tego nie używałam, ale teraz to użyję.
O Jezu, jaki ten gzikuś lata.
Gdzie?
Czekaj, tam.
No.
Poczekaj, bo ja nie wiem, jak ja mam ci to nagrać.
O. No co, mijamy. Trochę...
Grzebaj tam, grzebaj.
To jest trochę obrzydliwe, mhm. ale trzeba to zrobić. <laughs> Jakbyś pokerek wyciągnął siusiaka, to by było łatwiej.
Misia, parę słów do kamery.
Nie chcę.
<laughs> Nie.
<laughs> On raczej siusiaczka wyciąga, jak się go czyści, jak mu jest tak dobrze. A jak jest teraz takim zwykłym koniem, to się bardzo obraził.
No. To jest tak myślę.
A tak to już by dawno wyciągnął. Zadrapanko. Czas płukanka całego konia. Ostatni etap. Na którą stronę ma grzywę?
A ja nie wiem.
Bo ja już się pogubiłam.
Wyschnie, to będzie wiadomo.
Tak, on się na lewo. Czyli na tą. Ale pięknie pachniesz. Wow.
Ale on jest zaaferowany tą przyczepą.
No. Teraz będziesz chodził. Myjemy cię, że myślisz, że po co? Żebyś ładny był. Bo sprzedawcy przyjeżdżają zaraz.
Już przyjechali. <laughs>
No.
No, co ty sobie myślisz?
No tak, już woda nie taka straszna, jaka była.
No. Czymś śmieszny jest.
Chcesz wody trochę? Albo tak. Jak z dzieckiem, nie?
No.
Woda ble. Mamo, nie po moldzie. Z kremami, nie? Dzieci zawsze nie.
Weź.
Kremy nie.
Wychodziło, wychodziłeś za blok, ścierałeś, nie?
Tak. Patrz, jak go nie przytrzymam, to będzie się wiercił.
Widzisz, jaki on jest zdegustowany tym, że on musi stać.
No bo jakaś wariatka mu nos czyści wodą, no daj spokój. No przecież to jest straszne.
Woda zżera małe gniade koniki.
No tak, no zobacz. No jak to tak? No daj spokój. Żeby mu ktoś nos czyścił.
On po to jest brudny, bo ma być brudny.
Pokaż. No jest idealnie. Jeszcze oczko. Lecimy wszystko pod pachę. Ale się umorusiał. No widzisz?
Woda nie taka straszna, jak ją malują.
Zdejmiemy tej wody, żeby nie ciekło ci po nogach. Ale teraz jesteś ładny, zobacz jaki duży pan jesteś kupiowaty, nie? Pokerek jest umyty, śliczny, lśniący pan. Którą stroną ma tą grzywę, bo ja już się...
Na tą, na tą, na tą.
Po tej, po tej kąpieli się nie łapię. Bo tak dziwnie mu się przekręca. Zastosujemy odżywkę. Kurde, ile tych gzów tu jest, to masakra, jakaś plaga. Wyczeszemy. O, i zaraz założymy derkę, bo widzę, że to już jest nie do wytrzymania tutaj. O, jak się wszystko ładnie rozczesa.
Ła, spadły.
Rozczesuje. Czemu spadły? Wlazłaś na nie.
No, trąd łamie.
No właśnie, a ja je umyłam.
Czyste są.
No właśnie. I wpadły w skoszoną trawę.
Ale ładnie ta odżywka pachnie.
No mówię, nie? Truskawkami.
Ślicznie.
Jak się wszystko fajnie rozczesuje, cały ogon po tej kąpieli. Nawet bym nie musiała odżywki używać.
No.
Taki mięciutki jest. Elegancki. Także zaraz zakładamy mu derkę, bo to jest nie do zniesienia. Buty też mu umyłam, są czyściutkie. Litka strąciła wkładki, też były umyte. <laughs>
Dzięki.
No. Zdjęłam mu te paski mocujące, te takie e, dodatkowe, bo lekko mi się zaczęło obcierać z prawej strony. Z lewej nie jest tak strasznie, ale no założyłam mu bez tych wkładek i jak nie buszuje, to jest git. Nie spadają.
Yy, opasek.
Co?
Nie wkładek.
A powiedziałam wkładek?
Tak.
A, no to opasek. Jest tak gorąco, że w przeciągu dziesięciu minut poker jest praktycznie cały suchy. Do takiej pięknej zebry, jaką jesteś ty. Wiesz? Ale ci zazdroszczę trochę tej kąpieli, poker. Tak gorąco.
Kto mu nie zazdrości?
No. Odziejemy go. Będzie się ma gitarę. Ty, no nie wiem, w którą stronę idzie ta grzywa. Może jednak w tą. Jakiś robal na niego wlazł. O, wpadł. On latający był. Ale to nie była grzywa. Chyba jednak na lewo miał tą grzywę. Nie wiem, jakoś tak dziwnie. Dobra, zakładamy.
A po co jest ta gumka?
O, przytula się. E, ta gumka, żeby zrobić taki naczółek. Cyk. I wtedy się nie przesunie kaptur do przodu.
A, ale on się wkurza.
A źle ci zapięłam, przepraszam. Pokaż, co tu masz. Na co się wkurzasz? Na tą grze. Już widziałam, widzę. No, czekaj, bo mama tutaj głupia, nie umie zapinać.
Pokiełbasiła.
Ech, prawda!
Sto lat.
Maska idzie w ruch. O, teraz już ma koń spokój. Nie, teraz lepiej. Jeszcze posmarujemy mu trochę nosek. Pokaż tutaj drugie ucho, wszystko cacy. Dawaj, na czułek. O, pięknie, widzisz, muszki już nie przeszkadzają. Ale pięknie pachniesz.
<laughs>
Tak cię kocham mocno, tak?
Proszę mama. Kantal.
Zel, znaczy y, filtr.
Pięćdziesiątka. Ciocia kupiła.
Co zakupiła tak naprawdę? A wiesz, że tam był jeszcze?
No widzisz. Ale ciocia kupiła i ciocia kupiła, tak?
Zakupiła. Takie dla dzieci.
Taki dla dzieci kupiła.
Pokaż. Pokerek ma różowy nos, więc trzeba dbać i zabezpieczać go przed promieniami słonecznymi, bo jak się nie zabezpiecza, to mu się później pali nohal. No tak.
Dlatego smaruję mu nos filtrem. Dajcie znać, czy kiedyś spotkaliście się z czymś takim. I pięknie, koniec gotowy. Na wyżerkę, bo ja zrobiłam ci trawokulki. Pokerek ma przygotowane trawokulki, dorzuciłam mu trochę sieczkę, bo przegięłam z ilością wody, a on jak jest za dużo wody, to nie chce jeść. Ale zobaczcie, co jeszcze ma. Niespodziankę. Zobaczcie, jabłuszko. Ah, ale będzie miał wyżerkę. Obiadek na padoku. <laughs> A tutaj takie niespodzianki na ciebie czekają. Trochę ci przyklepiemy, żeby nie było tak łatwo. Las.
Wcinam.
Cina. O, zaraz pierwsze jabłko. <laughs> Dobra, niech sobie je.
Patrzcie na pokera. Na żółek. Z tego, z derki.
Ale to dlatego, że się skulił na tą, na siłą jak szła i wtedy mu ten pasek poszedł, nie? Z Litką przygotowałyśmy pudełka, pomogła mi, dzięki, dzięki mordo, jesteś fajna.
Proszę, proszę.
I jedziemy teraz posprzątać tamten nasz syf. Dobrze, kochani, także to, co zrobić miałyśmy, to zrobiłyśmy i w sumie już możemy wracać, mamy chill i e, teraz marzy nam się tylko e, kąpiel i ewentualnie może jakiś zimny lód. W sumie ciepłych lodów nie ma, nie?
Albo
<laughs> Także e, mam nadzieję, że film wam się podobał. Litka, dziękuję za pomoc.
proszę.
Była pierwsza kąpiel Pokiego w tym roku. Jest zaliczona. Dajcie znać, jak wam się podobało. No a za dwa dni dla nas, dla was prawdopodobnie jutro. No, Pokerek pewnie będzie dostawał osocze do stawu kopytowego, także trzymajcie za nas kciuki. Postaram się z tego dnia też dla was e, nagrać vloga. Także czekajcie, a ja się z wami żegnam. Buziaki, cześć i pa!